Siema, dzisiaj chciałem wam zaprezentować tego case'a Magnuma 7210 Pro, bo już kilka osób chciało, ale no nie mam żadnej wpłaty, także jest jeszcze dostępny. I patrzcie, z otwartą maską jest, bo chciałem wam pokazać, jak on tu wygląda. Zobaczcie, ten komin to jest wszystko oryginał oczywiście. I patrzcie tutaj, tu macie kolektor wydechowy i na kolektorze jest jeszcze oryginalna farba. Tutaj na tej rurze od turbiny tak samo. Jest jeszcze oryginalna, niewypalona farba. Z tej strony to samo, zobaczcie. To jest turbina. Wszystko jest jeszcze w oryginalnej farbie. Tutaj na kolektorze niewypalona. Tutaj tak samo. Także naprawdę no niesamowicie mało godzin jak na taki ciągnik. Jeszcze wam pokażę z tamtej tego case'a. Nawet tu nie był u nas umyty, bo taki przyjechał ładny. Zobaczcie, normalnie zakurzony tak jak był. Wszystko w oryginale, te śruby nieodkręcane. Nic tu nie ćwiczone. Także tak to wygląda. Zamknę tą maskę i zaraz go odpalę. Musiałem dwie ręce użyć, żeby zamknąć maskę. Tak się prezentuje ten case'er. Myślę, że w takim stanie no to ciężko go znaleźć. On chodził z pługiem i opony ma przednie zdarte tylko dlatego, że po prostu na kamienistej glebie chodził, na twardej ziemi. Tak mi powiedział ten Duńczyk, pierwszy właściciel, że on jeździł tylko w pługu. Że go kupił i z czwórkiem pługiem chodził cały czas. Takie mam informacje. Przebieg 100% potwierdzony, wpisany oczywiście na fakturze jest. Tak jak mówię, nawet tutaj nie był umyty. Zobaczcie te odciągi. Niby w pługu chodził, ale to praktycznie wcale nie jest tu wyciurane. Widzicie, to są oryginalne odciągi. Nie, może zużycie tutaj jest milimetr dwa.
Po tych odciągach już to widać, że po prostu to wiele nie chodziło. Także tak wygląda ten kejsior. Idziemy do środka. Zobaczcie, tak wyglądają drzwi. Taki przyjechał, widzieliście już filmiki, że po prostu taki ładny przyjechał do nas. Tam jest oryginalna instrukcja obsługi. Z tych lat to ja nie miałem jeszcze takiego ładnego, żeby to było w oryginale. 5727 teraz ma. Bo jeszcze od tego czasu, co go kupiłem, to jeszcze po prostu go używał. Tego kiejsiora. Pali, tak jak słyszeliście, na strzała. Prezentuje się elegancko. Żadnych problemów. Fotel działa, słyszycie, podnosi mnie do góry. Także tak to wygląda, moi drodzy. Jak ktoś szuka ładnego case'a, to oczywiście zapraszam do oglądania. Gdzie to jest ten bieg? Do testowania. Kurde, to trzeba uważać, bo tu pełno samochodów z każdej strony nawalone. I na jazdę próbną zapraszam. Jak ktoś chce, można też w polu go wytestować sobie. Nie ma żadnego problemu. Jedną ręką ciężko się tu wymanewrować.
W każdym razie 5727 potwierdzone godziny. Zapraszam do oglądania, do testowania i do zakupu. No, takiego Magnuma już z tymi godzinami to raczej nie kupicie. Opony są pierwsze od nowości. Także zapraszam do nas, do Cekcyna. Pozdrawiam, jest jeszcze dostępny.